A jak postrzegasz festiwal w Kazimierzu? Czy tu jesteś tylko z, z, z tego powodu, że właśnie Łukasz e, zrobił nowy film, jest pokazywany, czy po prostu przyjechałeś, żeby zobaczyć w ogóle co, co się dzieje?
Mhm. Aha, aha. Znaczy, no, ten film akurat nie był. My pokazywaliśmy ten teatr telewizji, który był przed chwilą.
Mhm. No wiem, wiem.
Z jednej strony on się coraz bardziej rozwija i naprawdę można zobaczyć bardzo dużo rzeczy i jest taki, no, stał się takim dość poważnym festiwalem polskim.
Mhm.
Z drugiej strony cały czas jest atmosfera bardzo wakacyjna, w związku z czym yy, i twórcy yy, czują się trochę na wakacjach, te spotkania z publicznością są na takim większym luzie. Też publiczność ma, ma takie poczucie, że w sumie są wakacje i że można naprawdę tak wiele różnych bardzo ciekawych dyskusji toczy się jakby poza tym y, y, takimi ustalonymi terminami.
Mhm.
To jest bardzo fajne.
Ale uważasz, że na przykład ten festiwal może pomóc y, takim y, osobom, które na przykład robią swoje pierwsze filmy i uda im się tutaj ten film pokazać, i na przykład ktoś się zainteresuje, powie, no, bo warto spróbować jeszcze raz, prawda? Już...
Myślę, że, że, że tak jest z każdym festiwalem, że po prostu warto pokazywać swoje rzeczy.
Mhm.
Z drugiej strony, no, co tu ukryć, no nie ma co się oszukiwać, naprawdę w Polsce jest ciężko. Nie ma pieniędzy zbyt wielu na kulturę, nie ma pieniędzy na kino i filmów powstaje tak strasznie mało, że, że, że to jest różnie z tym przecieraniem szlak.
Mhm. Mhm.
To znaczy trzeba, trzeba pokazywać, trzeba się konfrontować z publicznością i, i zawsze jest szansa, że ktoś to zobaczy, zostanie to dostrzeżone i coś z tego wyniknie. Polska kinematografia tak jest teraz biedna, że tak naprawdę wszystko, co robimy, jest w pewnym sensie offem, bo jest zawsze za mało czasu.
Mhm. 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 Aha. Aha.
Projekt, który zrobiliśmy, to co wejdzie do kin, też mógł być zrealizowany, bo na początku na niego tak niewiele pieniędzy, że były pieniądze na całą postprodukcję, super, będziemy mieć taśmę filmową i tak dalej, ale wszyscy twórcy yy, grali tam jakby na zasadach udziału. W związku z czym myśmy do dziś jeszcze na przykład nie zarobili na tym ani grosza. To, to być może się stanie, ale cały czas tak naprawdę nie wiadomo. W związku z czym w pewnym sensie to, mimo że, że, że cała praca i, i to, jak to będzie wyglądało technicznie, będzie wyglądało na profesjonalny film, ale, ale no, warunki w Polsce są tak ciężkie i tak, tak potwornie ciężko zrobić film, że, że tak naprawdę właśnie jakbyśmy cały czas brali, brali udział w jakimś, w rodzaju jakiegoś offu.
Aha.